Przyrzekamy na kobiet stałość niewzruszoną, nienawidzić ród męski, nigdy nie być żoną.
Co narzekasz, egoisto?
Nawet jakby mu z patelni przywalić.
Puśćcie!
Nie puszczajcie!
Jasne są dowody!
Kto by się spodziewał, że panicz się zakochał? Tylko ciekawe w kim?
A idź mi pan z tą babą!
A ty gdzie? Zdradź go.
Ja szalonemu nie będę szukał żony.
Trzymać tak w mych ramionach i płynąć.
Dla dowodu mej miłości zrobię wszystko.
Plebejusze.